Siemaneczko, Liska z tej strony MrAdamo15 i lecimy z kolejnym odcineczkiem z Rocket League z Mafią Solec.
Siemanko.
Przeciągnął tam nutę, tak żeby się oderwać na chwileczkę od farminga. Lecimy w Rockecika, pojeździć trochę, postrzelać bramki, polatać i ogólnie po to, żeby w ogóle zagrać. A jest wreszcie ładowanie, joining i 3, 2, 1, lecimy.
In the server.
Tak.
Dzisiaj zwykłe rankedy.
Tak.
Ha. Co tu mamy?
Tak, coś nowego, coś innego. Ogólnie...
Hello guys.
Hello, mafia. Bolek ma super auto.
Dobra, jadę.
Jadź.
Blackout pożyczony.
Taki tam. O, żeś przegrał.
Pierwszej piłki nigdy nie trafiam. Nie wiem, czemu coś jest zbugowane w mojej klawiaturze.
O Boże, ty, czemu ja tak odjechałem? Co odjebałem, Boże. Czekaj, to bo ja muszę się wgrać.
Uuu. Ale pierdolłem.
Musiałem to zbić, bo...
No to nie wiem, czy to było dobre zbicie, gościu. Lepiej do
Muszę się wgrać, bo po prostu masakra.
To jedź, u nich jeden stoi, trochę lipa.
No. Ale ten zaczyna jakieś tutaj niezłe loty. Czekaj, bo tamten gościu się... Czekaj, bo tutaj zrobiłem im niezłą wrzutkę. No widzę, że gramy...
Jedź, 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 jedź.
O, ale przelobował mnie ślicznie.
Jedziesz?
Ale za nisko, za nisko. Oj.
Nice, gościu.
Zbiło się. Zabierz. Wyjebałeś we mnie?
Dobra. No.
Pozdrawiam. O. O, ten pierwszy mecz jest zawsze najgorszy, bo trzeba się wgrać.
Dobra, easy.
Ten na wsteczny mnie zbagował. Bolek, uważaj. To jest twoja.
Chciałem na bok, żeby nie. Szkoda, że nitro mi zabrać.
Musiałem, bo nie miałem. Poczekam, zobaczymy, co się stanie. Wiedziałem, że nic z tego nie wyjdzie.
Pierdolniesz? Podam ci, poczekaj.
<laughs> Byłem przed tobą, ty.
Mówię, że ci podam.
No nie, no to jakbyś mi...
Chciałem ci zgrać, bo ja bym ci to... O ja! Jedź! Ja bym ci skleił do ziemi.
No ja wiedziałem. Nie, dobra, ja spadam stąd, bo... Bolek, twoja, dokończ ją.
Musiałem tak zgrać, bo inaczej
Ole. Bo wyjaśnił mnie ogólnie. A ten ma tego byka, więc wybij.
nie trafić.
O.
Zdąży.
Ale. Padłem, żeby dobrze, że mu tam zabrałeś nitrusia, ale...
Trzeba się wracać.
Jaki niemrawy mecz, masakra.
No, bardzo taki... Bo oni... O Jezu, ale ładnie mnie przerzucił. Gościu!
No nie, dobrze, spokojnie.
Gościu, ale wiesz, to na spokojnie by to przeleciało, a jakbyś to nabił na słupek.
Nie na słupek, tylko chciałem na ten. Żeby uderzyć o tą...
Czekaj, bo on coś z tego... A, nie, nie. Mogłem przesunąć. Zostaw. Oj, dobra.
No trzeba było szybciej krzycz mi takie piłki.
No wiem, no ale no skąd mogę wiedzieć, że dwa razy podskoczysz? Dobra, zabrałem mu nitro, a mnie wyjebał. Oj, jakżeś nabił mnie perfidnie, jak to się mówi. O, fuck! Myślałem, że to wpadnie.
Nice, ja się bałem, że ty nie trafisz.
A ona i tak nie wpadała, więc easy. Dobrze. Chwila przerwy. O Jezu, to powinno być na spokojnie już 2-0 dla nas.
No tylko żeby zaraz nie było 1-0 dla nich.
Ole, chciał mi wyjaśnić gościu, nie wierzę.
No. To niezłe 1-0 dla nich, wiedziałem.
No. No, <laughs> przecież wykrakał gościu. Nie, ale tu mnie gościu chciał wyjaśnić, centralnie we mnie jechał, zobacz. <laughs> Pieprzony. A to na jedno by wyszło, bo jakbym nie wyruchał, nie podskoczył, to...
Jedziesz.
Jadę. Niby taki weteran, niby to, niby tamto. O, tego byka znów trzeba przerzucać. Jadę na razie.
Ale co to, jak mnie zajebał?
Ty, co jest? Co to za hak?
Co to było?
Bez przesady, ty. No ja wszystko rozumiem, ale...
Ale przecież... Ale to on uderzył we mnie, czy jak?
Jo, no przecież to wylewało się w kosmos. No, innego chyba wyjścia tutaj nie ma.
Pozdro, kurwa.
O, nie w tą stronę niestety. Wstajemy i walczymy do końca.
O, trochę mu pierdolłem.
Pierdolę.
Nice gościu.
Ale wleciał. Pierdykany, to jest... Nie, to jest bez rangi. Nie. Gol, pięknie.
Pięknie. No mówię, tym samochodem naprawdę Jarowi muszę podziękować tutaj. To była bramka z dedykacją dla Jara. Tym samochodem naprawdę świetnie się uderza piłki.
Ach, poleciał. Fajnie uderzyć. No tutaj bardzo prosto dla niego, piłka na do obrony. Lecisz ty teraz. Ja polecę sobie na lewo.
Ten jeden go kieruje cały czas.
Ale żeś... Dobry, dobry, dobry błąd. On tego nie złapie. Ale poleciał. Pusta brama. Ale nie trafił. Pozdro. Ale gościu też ma, widzę, latane. Uważaj.
Ten jeden jest dobry, ten drugi jest słaby.
No, on fajnie lata. No. Sorry, ale ten wóz do latania nie jest, więc... Nie oszukujmy się.
Jest tam ktoś w środku? Fajnie, fajnie.
Przewrotką.
On na wstecznym gościu, nie wierzę. Udało mi się.
Udało mi się to uderzyć.
O. Loty, nie loty, oj chuj.
Nie.
Ale.
Nie dam rady. Byłem tyłem.
22 sekundy, no kurna, to jest najgorsze. Że może nic z tego nie wyjść.
Szkoda, bo tyłem byłem.
Jup. Ten jeszcze taka.
Co to było za nitro takie?
Ten śnieg, coś ze śniegiem związane. Dobra, lecimy.
A, Yeti.
To niezłe Yeti.
Nie ma górnych piłek w ogóle.
O, beka.
Weź to zagraj, proszę cię, to było... Aj, nie, za lekko. Kurwa, szkoda.
Ale tam u ciebie jest, ale chyba za mocno znowu.
Nie dam rady sam. Kurde.
Chciał przekombinować teraz.
Szkoda.
No, szkoda, że dotknęła ziemi, ale no niestety. Tak to jest. No dobrze zagrali, naprawdę.
Ten gościu nic drugi, ten tym Mersem.
Ten Nibra całkiem, całkiem. Nadal Prospect Elite.
O.
I lecimy dalej.
No ja spadłem.
Spadłeś?
I to sporo.
Do jedynki. Do jedynki.
No. Mhm.
A to easy, to zaraz cię dogonię.
I to do trzeciej dywizji.
Ja jestem trzecia dywizja, ale gwiazdeczka, więc jeszcze troszeczkę. No jakbym miał challengera, jak to się mówi, w dwóch już rankedach, to byłoby fajnie.
Łatwo się wbija, ale jak się spada, to już galancie.
Ale nie zawsze. Niekiedy jest bardzo łagodny.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Z boku? Nie, super, dobra.
Jedziesz ty, ekspert. Będzie ładnie.
Aha, to nieźle.
Ale team. Team na team będzie, więc.
No to nieźle, widzę, nam dobrało.
Mhm. O, tam też był chyba jakiś weteran albo ekspert.
Nie wiadomo, tamten jeden był weteran, to ten drugi to już w ogóle.
Aha.
Aha. Okej.
Taki mamy klimat.
Nice team, man.
To lecimy dalej, no co? Nie będziemy płakać.
Ej, zobacz, nasze nazwy idealnie się prawie że zgrywają, bo tak samo wychodzi ten.
No, nie wiem, za to, że mam 15, gdybym miał, nie wiem, 11, to by było iden widen.
Piątka jest taka.
Bo jest bardziej wysunięta. Może 11, 11, bo nic innego to nie wychodzi na wąskiego. Wąski. Coś długo szukałem.
Gościu.
Poszli szybciej i wściekli.
Hello, guys.
To niezły team.
Yes.
Lecę. Wylądowałem chociaż. O Boże, myślałem, że on ją przebije do przodu. Kiedy człowiek za bardzo ufa innym. O, jak mu zagarnął, ty.
Co dzieje?
Sino.
Ej, motherfucker.
Ja pierdzielę, jeszcze mi się przelobował, serio?
Lubię?
Kurwa. Ale mam pecha.
No, spojenie. Pozdrawiam, moja piłka ciągle lata nade mną. Dlatego, o, ja bym nie chciał.
Kurwa, mu wyjebałem.
A, gościu, nie hamuj.
Gościu, słyszałeś?
Dobra. A, pierdolę. Cofam się, cofam się, bo tutaj... O!
Pięknie, Adaś.
To nawet mi się udało.
Widać, że się rozgrzałeś.
Nawet, nawet. Teraz ty.
Patrz.
O, żeś ładnie zgasił. I dokończ.
Za długo się podnosiłem.
Nie mam szans tego nie zrobić. Fuck.
Nie tak. No dobra, chuj.
Nie no, inaczej nie mogłem.
Myślałem, że gorzej się odbije.
No ja wiesz, myślałem, że... Ale blok, kurwa. Gościu. Ty dobra akcja, ciągnij, ciągnij.
No to nie, ja muszę kupić to auto.
Lecę. Puf, o, ale pięknie.
Ja za długo mnie to znosiło.
Ale to było piękne. Wyskoczyłem i... To jest tak zwany...
Ja może po drugim odbiciu, patrz. To bym gdzieś zamykał ją później, pod drugim słupkiem.
<laughs> No, niezły locik.
Ładnie, ładnie.
No to pokaż. Pokaż jeden na jednego.
1-0.
Dobre, dobre. Weźmiesz ją?
Czyli nie tak. Ale mówię,
Uważaj, żeby...
nie. Dobrze, podaj, jedziesz, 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 gościu z tym.
Nie zostawię ją, zostawię ją.
Podaj mi teraz, Aj, szkoda.
Nie, nie, nie. Co ty? Wepchnąłbym się i na jedno by to wyszło.
Szkoda, od razu, nie, nie, nie.
Teraz. Jednego mniej.
Nie, nie, musi to być wysoka piłka, ładna. Teraz jeszcze raz.
Kurde się, ale się odbiła. Perfidnie, ale ładnie tam wyścigi się toczą. O, ale żeśmy się wybili na grubość.
Jest. Nice.
Niżej myślałem.
Mi pięknie. Ale to przyjąłem. No nie.
Easy, easy, oni coś tutaj wykombinują, mi się zdaje. Ach. Za wolno, uważaj, gościu. Więcej tutaj. Ło!
Sorry.
Dobra, easy, dałeś mi <laughs> boosta za darmo.
O Jezu, zawsze to jest najgorsze na słupku cię.
Uwaga, uderzy. Pięknie, Adaś.
Ja! Ja, pięknie!
Pięknie.
Oj, to się nazywa.
Nice, twój mecz.
Kurna, i to tak... Tu mnie dość, że mnie przycisnął. A tu zobacz. Tak od razu, wiesz.
Nice, mistrzu.
Szac.
Nice, man.
Movement kobry. Okej. Twoja.
Po nitro chciałem spalić.
O. O, fuck, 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 fuck. O, nie wierzę. Czemu ja to zrobiłem? Sorry.
Jak blisko, kurs.
Kurwa, myślałem, że ona wleci do bramki i...
No ja też myślałem, że to tam weźmiesz. Nie zawsze.
Nie, myślałem, że to leci do bramki serialnie i wiesz.
Zawsze sobie spacją patrz. Patrz, byłem blisko.
A mnie tu wyjaśni. Gościu.
Później nie zdążyłem.
Szkoda, szkoda. Mistrzem może tak bardzo w obronie nie jestem, więc leci. A spróbuję na drugą od razu. Idę po nitro, bo... Dobrze, dobrze. Szkoda, że cię nie ma w środku. Chociaż! Chociaż.
Za szybko to było wszystko.
Oj, nie zjebałem, zjebałem. Podrzuć.
No nie.
Ach, na wyprzedzenie chciałem, ale...
No i teraz kurde akcja jedzie gościu.
O, ale wsadził. O nie, przepraszam. Wsadził.
No nie wiesz.
Kurwa, na dobitkę mają fart.
Dwie akcje zjebaliśmy. Mogliśmy to bronić.
No. Tutaj powinienem też ją wybronić, nie trafiłem.
O kur...
Innego wyjścia nie miałem, musiałem iść na raz. Do bramki bym nie dojechał. Tam bym nie miał gdzie wykręcić, na chuj, lipa. Teraz jadę. Ło, panienko. Co tu się narobiło, gościu? Myślałem, że to zjebie, tak liczyłem się z tym, bo... O Boże!
Serio? Co to się stało? Musiałem tak.
Wiem, ja chciałem ją tylko podbić do góry, co nie? Trafisz? O kurde, nie mam nitra. Dobry jest ten gościu.
No nie, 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 wypierdalaj gościu.
Dobra, dobra, ciśnij do końca. Pomylił się. Jak mnie zblokował? Z gówna mogła wyjść nawet bramka. I to hat-trick. Zblokuj. O fuck, nie zblokowałeś.
Jak nie?
Łopanie. Dobrze, chociaż nitro mam. Z dwojga złego lepiej w tę stronę. Stawiałem ją. Kurwa, co jest, ty?
Nie, sam został koleś.
Nie wierzę. Uff.
No. Najważniejsze, żeby ziemi nie dotknęła. Dobrze. Będzie overtime.
No, ja już tak musiałem.
Wolę overtime niż coś dzikiego uważać by.
Jedziesz.
Dobra. Nawet taka easy.
Podanie.
O, nie spodziewałem się tego. Kurwa, nie wezmę ją.
Sprzątnę. Aj kurwa.
Nie mam nitra. O, ale się odbiła. Perfekcyjnie dla nich.
Cicho, jedziemy kontrą gościu.
Ja jestem na bramce. Sam poradź sobie.
O, to.
Dobrze, gościu. Dobrze, porobił gościu. Mój mecz, twoja dogrywka. Tyle w temacie.
Brawo.
<laughs> Kurna, tutaj ładnie żeś porobił ich. Polecam. Mafia Solec.
G. My friend.
To mnie zaskoczył. Fajnie. Jeden mecz, jak to się mówi, przegrany. Drugi już prawowicie wygrany, ale o wiele lepiej już się grało, więc o to właśnie chodziło. Division 4 i ostatni meczyk w tym odcineczku. Dobiera nam podobne, powiem szczerze, co nie?
Ostatni dzień.
Bo Challenger dla ciebie, u mnie no tamten Scalab niby gorszy był.
No, nawet nie.
Bo jednakże nawet nie miał Prospect Elita.
Ciekawe. Ale nie, jeśli chodzi właśnie o rękę, to poprawili troszeczkę, bo dobiera w miarę.
Nie, mi się właśnie podoba. Dlatego wolę grać na rankedach, nawet jak mam gorsze, jak to się mówi, mecze, podwinie się noga, 3 się mecze przegra, ale szybko się naprawdę nabije, bo to jest teraz bardzo duża różnica. Ale pewnie wyjebie. Dobra, wyjebałem gościa. Przecież on pojechał... Serio? Dobre.
Uderz to, o Boże, gdzie ty jesteś? A to ty tu jesteś pomarańczowy, ja pierdolę, myślałem, że to niebiescy.
Tutaj z boku byłem. Kurwa, serio na dach się odbiło. Dobre, a tu jesteś, za daleko jesteś. Zostaw! O, nie wierzę.
No. Nie wiem, czy jakbym...
Wyprzedził cię. Ciekawe, czy jakbyś właśnie sam ją nie wbił, to on, ale...
O.
Człowiek takich przeliczeń nigdy nie ma.
Wiesz co, gościu?
Dobre. Miałem powiedzieć zostaw, ale już mówię, nic się nie odzywam, bo... A. Dobre!
Piękna.
Dobre, tutaj się tak wmieszałem w to. Dobra, chcę to zobaczyć.
Ale przewrotka z dupy w ogóle, patrz.
Ja chcę zobaczyć, kurde, ten, właśnie powtórkę.
A patrz mnie.
Zobacz, jak tam się wmieszałem was wszystkich obok. Nie no, najsik. Gościu, furę masz fajną.
Ale.
Ciśnij, ja lecę na lewo od razu. Niterko pozbieram. Po skosie, fajnie by się odbiła w moją stronę. No jak na złość oczywiście.
Ale to trzeba mówić. Mów mi zawsze. Ja go trzymam, ja go trzymam.
Mówiłem na lewo jadę przecież.
Kurwiarz.
Powiedziałem, że nad nim, kurde, chciałem go przelobować. Ale i tak dobrze leciało. Stóweczka.
Nice.
Przelobiłem, pięknie.
Jeszcze byś zgrał. Co robisz?
Kurna, chciałem na raz, wiesz, go przejść. Ale dobrze, dobrze wyczaił, ten teraz przypieprzy. Dobre. Co ten gościu zrobi? A niechby się minął, ale no. To musiał być słabym. A! Gościu! Byłeś przy niej, wiesz o tym.
Dobrze, że trochę wiem. Zostaw.
Tylko że nie mam w ogóle, wiesz. Poradź sobie sam, ja cmyknę. Poradziłeś, no poradził sobie, no.
No, wyprowadziłem tu prawie tym patrz przodem. To jest, mówię, to jest mój samochód.
Teraz już twój mecz jest. Dwie bramki.
Patrz.
Ale fajnie, że się podbił. Szacun, gościu.
No, ja mówię, to jest w ogóle inne auto niż wszystkie inne.
Ten jeszcze ją dobił. Ja na prawą teraz lecę, a ty na pierwszą.
17 kluczy kosztuje aż. To jest 100 zł.
Ile, gościu? Dobra, wyprzedził mnie.
Kurna, dziod, mogłem wracać wcześniej.
No nie wiesz, jak ją zmieścił.
Ale...
Widziałeś gościa?
Nie.
Pierdykaniec. Zobacz, jak ją lekko pyknąć.
Dobra, musimy się cofnąć.
Zobacz, jak ją przesunął.
Lol.
Skurczyby.
Musimy, wiesz co.
Przytrzymać wynik, to podstawa.
Mhm. Jadę.
I to leci. Ja tam zostanę tutaj bardziej z tyłu. Ty jak on chciał ci zabrać, ty.
Zrolować to chciałem.
Pozdro. Dobra, trochę wyrąbałem go w kosmos. Poleciał jak dzik. A żeś mu ładnie zrzucił. Ale leci tamten. Kurwa, się wyjebałem. Dobra.
Aj.
Gościu, uważaj tam. <laughs> O, pozdro.
Ej. O nie, zjebałem.
O, ładnie żeśmy chcieli zgrać, ale za lekko. Byś troszeczkę mocniej zgrał.
Jest. Uff. Teraz ty zawracasz i pełna pizda.
Czekaj, teraz czekam. O, jak mnie wywalił perfidnie, debil. Pierdolony. Gol. Podziękował. Pięknie, żeś to zrobił.
Naprawdę, ja jestem w szoku, co ten samochód... Wszystko ma. Ma duży tył do przewrotek i płaski, fajny przód.
Fajnie, fajnie, żeś przelobował.
No.
Podziękował. Gitara, no ładnie porobiłeś ten mecz, to szacun.
Wiesz. Musimy nagrać odcinek, póki mam ten samochód.
Pięknie. No, jo, jo, jo. Ale przeleciałem, gościu. Bo trochę się pogubili panowie. Nie wiem, gdzie ty jesteś, gościu.
Lecę.
To dobrze. Aj, pozdro. Dobra, ja może wyjdę z tego meczu, sam se brać.
Nie, bez przesady.
Zobacz, sam se podbił. I sam se wykończył. <laughs> Kurwa. Nie wierzę w gościa. Mistrz.
Dobra.
Jedzie, jedzie, ja lecę na prawo, tak to? Jakby co?
Na prawo? No i za mocno, sorry.
Mocno, easy, easy.
Bardziej bym ci to lepiej zrobił, jakbym ci to na lewo zagrał, ale dobra.
Dobra, spierdoliłem to. Chciałem go zatrzymać w bramce, ale...
Nie mam nitra, żeby po to wyskoczyć. <gasps> Ja pierdolę.
Dziękuję.
Bez nitra to bym zrobił ich.
No. Ale właśnie to jest najgorsze, że dużo, wiesz, dużo jest nerwów.
Jak bez wazeliny. Patrz.
Zobacz, ten tutaj wjechał, tamten przewrócił się o niego i dziękuję.
Nie no. Kozak, ma zresztą ciekawy ich rank.
Też mnie to ciekawi.
Zobaczymy po meczu. Jadę.
To jedź, ja na lewo.
Na lewo?
Tak. Zwolnię może. Zaraz na prawo.
Teraz nie, patrz, i zroluję na lewo. Widzisz? Dobrze to jest. To jest mocno bita piłka.
A, chciałem tak od razu ją skręcić, ale mnie wyprzedził. Ale wleciał ładnie. Gościu. Myślałem, że cię przelobował, ale dobra. Mam ogólnie półtorej minuty jeszcze tutaj. Na zrobienie z tego czegoś ciekawego. Kurde, gościu, dograj.
Myślałeś, gdzie jesteś? Aj, kurwa, był tu.
No, tu z boku byłem.
Nie widziałem, bo był niebieski.
Wiem, wiem. Dobra, idź, idź, idź. O. Ale się minąłem.
Zostawiam.
Pierdykaniec. Zostaw.
Jebnij, pięknie, ja czekam.
Ależ mnie cofło, szkoda. Weźmie ją.
Dobra.
Jeszcze raz. Czyż nabita. Ach, szkoda. Nabiła się na niego. Staw. I pięknie.
Pięknie ten, wyczyszczeni.
Kurna.
Nice.
Odrabiamy trochę powoli. 4-2, jak to się mówi.
Ja to gościu na pierwszym miejscu zostałem.
Jeszcze dwie bramki.
Weź pierwszy mecz, wykasuj.
Gitara siema.
I zostawimy te dwa. Mówię, ten pierwszy to na rozgrzewkę, nie rozgrzaliśmy się, więc
Łopa.
ten pierwszy nie wrzucaj. Dotniesz go. Nie wiem, czy wrzucimy tylko te dwa, czy...
Zobaczymy. Na razie gościu.
Mówię, no bo nie dobrze tak wchodzić bez rozgrzewki.
Dograjmy. Aż tu ładnie żeśmy się minęli. A, za mocno. Przywalił, nie dam rady tak polecieć na pion. Takim mistrzem fruwania nie jestem. Ale już tak se polatam chociaż. Jakiegoś Ariala dostałem.
Dobra. Czekam, aż byś podał mi tu.
Czekaj, czekam, nie widzę gości. Nawet fajnie. A, kurde, mogę podskoczyć.
Zgraj na bok. Nice.
Proszę cię bardzo. Ja mam tylko 11. Kurna, bym wiedział, że on się minie, to bym miał chociaż bramkę.
O Boże!
Gościu. Gościu.
Nie, no czemu mi to zabrał? Jak to obróciłem?
Obydwoje ci tam poleciałem sobie w powietrzu jeszcze mojemu czaszkami.
Kola. Fajne to było.
No, powiem wam szczerze, meczyk naprawdę grubi, jak i drugi.
I co teraz? Jakie rangi?
A, że chodzi ci o Frankezie.
Mhm. No zobaczymy.
Jo! Dwójeczkę, skrzyneczkę dostałem, fajnie.
Poroża dostałem.
I dywizja piąta.
Aha, czyli te same. Idealnie te same.
No. A ja miałem więcej punktów od gościa, więc szacun. Miałem tyle, co ten pierwszy.
Ole punktów.
No ty 1100, tam dwa z groszami.
O kur...
Ja mam 30,5 poziomu weterana. Jestem naprawdę gicior. Ja wam dziękuję. Trzymajcie się na razie. Cześć.
Cześć.